Cześć, ja jestem Olek i w dzisiejszym odcinku mamy pierwszą część otwierania boksa do kolekcji Topps Match Attax UEFA Champions League sezon 2020 na 21. W środku mamy 30 saszetek. Jedna limitka jest gwarantowana. I tutaj w jednej saszetce jest 6 kart, a saszetek jest 30, więc mamy tutaj 180 kart. No i bez zbędnego przedłużenia zaczynamy tutaj z pierwszą połową boksa. 15 saszetek to powinno być. Jeszcze tam są. Dobra, boks na razie odłożymy sobie na bok. Raz, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok, zgadza się. Oczywiście tylko karty specjalne będą nas interesować. I zaczynamy. Kodzik. Bazówki nas nie interesują. No już nic nie ma więcej, nie. Same bazówki. Mamy tutaj Star Player Ndidi, Leicester City. My tutaj będziemy sobie tak układać karty specjalne. O trafialności tutaj nie ma nic. Więc nie wiadomo, czy karta jest rzadka, czy nie. Znaczy, no wiadomo, że limitki będą najrzadsze. To jest pewne. Dobra, mam tutaj jedną specjalną, coś jeszcze nie, bazówki. Kogo tu mamy? Rising Star, Borussia Dortmund, Reina. Tutaj obok położymy. Lecimy dalej. To już trzecia saszetka. U, dwie karty specjalne, to fajnie. Kogo my tu mamy? Man of the Match. Sakai, Olympique Marsylia. I Star Player Club Brugge Vanken. Star Player. Tak układać jeden pod drugim.
Czy w tej pierwszej połowie boksa będzie limitka? Nie wiadomo. Kozik odkładam. Bazówka. Kogo my tu mamy? Rising Star. Shakhtar. Teje. No, dwie karty specjalne ponownie. Man of the Match. Ajer, Celtic Glasgow. Coś ostro. O, jest. Star Player. Neymar, Paris Saint-Germain. I lecimy z kolejną saszetką. Oczywiście loga się zaliczają do bazówek. Okej, dobra. Kogo my tu mamy? James, Rising Star Chelsea. Na razie trzy typy kart, tylko specjalne. I oczywiście bazówki. O. Dwie karty specjalne. Tutaj logo Tottenhamu, ale to do bazówek się zalicza. Man of the Match Junior Real Madrid. I Star Player Ter Stegen FC Barcelona. Lecimy dalej.
Kodzik sobie odkładamy. Wow! Klub 100. Becker. Liverpool. Klub 100 to jeszcze nie mieliśmy tutaj. Rising Star. Jones. Liverpool. Już nam powoli będzie miejsca brakować. I bazówki. Lecimy z kolejną saszetką. O, jakaś karta taktyczna. One też się do bazówek zaliczają. Już myślałem, że są dwa kody. Na szczęście nie. Dobra, bazówki odkładamy. Kogo my tu mamy? Lenglet, Man of the Match, FC Barcelona. I Koke, Star Player, Atletico. Kodzik odkładamy. Bazówka. I reszta to już bazówki. Rising Star lub Bridge. No, dwie karty specjalne. Szkoda, że nie ma limitki dalej. Sommer, Star Player. Fernandes, Man of the Match, Manchester United. Jeszcze cztery saszetki. Jest! Srebrny Mbappé. Nareszcie limitka. Mamy. To tutaj ją gdzieś tak. Rising Star. Frimpong Rising Star tam był i lecimy dalej. To już prawie koniec.
I zaraz takie wpada druga limitka. Wątpię w to, ale kto wie. No, drugiej limitki nie ma, ale za to są dwie karty specjalne. Kogo my tu mamy? Oxlade Chamberlain, Man of the Match i Karim Benzema, Star Player. Dobra, jeszcze dwie saszetki. Kod. Super, miejsca brakuje. Kurde, czemu tu jest tak dużo star playerów? Rising Star. Greenwood. I ostatnia saszetka. Star Player mamy. Serge Gnabry, Bayern Monachium. Dobra, jeszcze się jakoś zmieści. Tutaj światło pada. Ale nieważne, Man of the Match. Thuram. Borussia Mönchengladbach. I słuchajcie, to już będzie na tyle. Trafiliśmy srebrnego Mbappé. Za niedługo na kanale będzie otwieranie drugiej części boksa, bo nie wiem, czy wiecie, ale otwieraliśmy dzisiaj tylko połowę, bo na jednym filmiku bym się z tym nie zmieścił. Więc za niedługo będzie druga połowa boksa. Do zobaczenia, cześć!